Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Inside. Jest mi naprawdę bardzo miło, że spodobała wam się gra. No i tutaj ostatnio powiesiliśmy się przed tym wrednym psem i sobie tak teraz wisimy. Dobra, to trzeba tutaj coś to ruszyć. Mamy człowieczko od tego. W ogóle strasznie mi się spodobały historie, które tutaj wymyślaliście. Jakbyście jeszcze jakieś mieli, no to spoko, z chęcią sobie je poczytam. Strasznie spodobała mi się historia. Mogę tak... O, dobra. Eee... O, aha, ja tu nie dosięgnę. Dobra, musimy się cofnąć. Spodobała mi się historia, że rodzice naszego Stasia zostali już przerobieni na zombie i Stasiu stąd po prostu ucieka, żeby też nie został przerobiony na zombie. A natomiast też była fajna teoria, to znaczy teoria, skojarzenie, że kojarzyło się to komuś z wywózką ludzi na Sybir. Naprawdę świetne niektóre historie były. Jakbyście jeszcze coś tam mieli, to piszcie w komentarzach. Ja sobie z chęcią poczytam. No sorry, ja chcę w odpowiednią stronę. E, e, t, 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 t. Tu łap. W ogóle jeszcze wyczytałam, że w tej grze nie pada chyba ani jedno słowo, czy też zdanie. Więc tak dość ciekawie. No dobra, ale on jak zlezie, to właśnie to się... Ale zaraz. No tutaj jest to, to, to. On się... Zaraz, a jakby sobie to podciągnął? Okej, mamy kolejnego. Nice. Nie, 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 ty tam już nie właź. No to ty pójdziesz tu. No, obróć się. A jak się odczepię, to tamten mi też spadnie, nie? Nie, Jasiu, Jasiu, wyłaź, stary. Ty. Ryzykancie mały. Dobra, już ciebie obracać nie będę, wiesz? Żebyś ty stał jak należy. Jedź jak jedziesz. Jasiu? Stasiu. Przejęzyczenie. Że tu mam wpaść, tak?
Okej. A, ale mi się to zamyka. Czekajcie, ja, ja się tak powiedzmy na sam kraniec przesunę. Myślę, że tu będzie okej. Nie, to nie, to... No, przepraszam, ja nie chciałam Stasia zabić. Ale dobra, wiemy jak to ogarnąć. Po prostu się pośpieszyłam, trzeba było poczekać sekundkę, aż ja to otworzę do końca, a ja spaniczyłam. Dobra, ty stary idź tu. Tak, do końca to przytrzymaj. Wow! Nie wiem, czemu się spodziewałam, że woda będzie wyżej. Czy nie ma tego wściekłego piesa? Dobra. Coś chyba musimy znaleźć, żeby sobie podstawić podnóżki. Nie, no nie spodziewałam się, słuchajcie, że gra mnie do tego stopnia zaciekawi. Tu też nic pod wodą. O to? Ta płyta? Tak, bo to jest y, drążek. No śmigaj na górę, śmigaj, bo się utopisz. Dobra. W ogóle też ktoś właśnie z was zwrócił uwagę, że Jasiu nie ma... Jasiu, co mnie dzisiaj na Jasia wzięło? Stasiu nie ma twarzy. W sumie Jaś, Staś tak podobnie brzmią, nie? Ale nie, to zostaje nasz Staś. Jaś był w limbo. Dobra. Co, ja tędy przelezę? Przelezę. Okej. Okay. Nie chcę wody. Hmm, czy ja sobie mogę tutaj coś też podstawić teraz? W ogóle jakiś zepsuty rower z tyłu leży. Nie, stąd nic sobie nie wezmę. Hmm. A może z wodą zdążę przepłynąć? No wypływaj tam na górę. Nie, bo się od razu zamyka. A tu coś jest?
Aha. To czekajcie, a zróbmy tak. Spuśćmy tą wodę. Wyłaź. Wyłaź. No. Tutaj ją znowu napompujmy i po prostu ja sobie tutaj zanurkuję, wiecie? I postaram się zdążyć, jak ona będzie opadała, żeby tam dopłynąć, nie? To niech będzie maksymalny poziom. Okej. Idź, Staś, na dół. No, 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 zdążysz, stary, zdążysz, jest! O. Jezu, jak tu mrocznie. A zaraz, przecież tam był łańcuch, dobra. Idź z tą... To jest walizka? Szafa? Cały byś wlazł w tą walizkę. Mm. Ja teraz znowu wodę muszę sobie naprodukować. Boże, ja się boję, że ten chłopiec kiedyś te nogi połamie. Jest. Już myślałam, biedny, że on nie dosięgnie. Okej, tam pociąg jakiś poja... Ja, patrzcie, jak tam widać, jak ten pociąg z nimi jedzie. Coś mi mówi, że ja na tym świetle być nie powinnam, prawda? Idź tu pod tą rurę. Mhm, będziemy musieli sobie chyba klatkę opuścić, nie? Wracaj, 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 wracaj. Okej. Już się zastrachałam, naprawdę. Ktoś pytał, czy ta gra to horror. Ja bym powiedziała, że ta gra jest taka, jak nasz mózg ją odbierze. Bo ja na razie nic strasznego tu nie miałam, ale dla mnie na razie to jest gra dość logicznie zręcznościowa. Cześć panowie, co tam słychać? Ale jacyś tacy zdrętwi jesteście. Um, ja tu doskoczę? Tak. Dzień dobry, wróciłam. Co, dalej kiepskie humorki? No przykro mi.
Dobra, on tu też rurę ma. Gdzie ja mam się tu... A, tam jest wejście, dobra, widzę. Widzę, widzę. O, kolejna pociąg z wywózką jedzie. Wow, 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 wow. Dobra, powiedzmy, że ja podejdę tak tu. Stasiu, spadaj! Wow. Blisko było. Okej, tutaj nic. Wow! No, słuchajcie, w tamtym odcinku pierdyknął tak bardzo wysoka i się połamał. Teraz pierdyknął tak samo i człowiek guma. Tu nic nie ma jeszcze? No, tutaj jest chyba tylko ściana. Okej. No tu jakiś pociąg jeden się chyba rozbił. Okej. Prysznic? Może jednak nie. Chyba w prawo idziemy. Nie, tu jest rozbity pociąg teraz. Jezu, tam są psy. Coś żrą. Dobra, może ja szybko przebiegnę, to mnie nie dojrzą. My się tak skradamy poniekąd. Okej. Okay. Jezu, biegnie ten pies, nie! No, w powietrzu mnie dorwał. Nie no, ja przed nim nie zdążę. Pójdziesz sobie? Boże, on pływa! A nurkować też umiesz? Wyłaź, Staś, i biegaj. Może pies jest durny i nie zdąży. Dobra, pies jest durny. Macie... Jeszcze jeden! Jeszcze trzy!
Boże, my to jeszcze mamy obrywać. Wyłaź, Staś, znowu tu. Ty wstawaj, wstawaj. Nie na plecki, nie na plecki. Dobra, niech one będą przy siatce, to zrobimy to samo. Jeju, w ostatniej chwili on tak długo te deski kitra. Zawsze musi spać na te plecki. Dobra, odstosunkować się od mojego tyłka, za przeproszeniem. No, Boże, nie zdążę. Nie zdążyłam złapać po prostu. Wy się dziwicie, że ja czasami psów nie znoszę. Boże, znowu na plecy spadłeś, teraz znowu nie zdążysz. Oj, Stasiu, Stasiu. Muszę odskoczyć, tak jak wcześniej. Wejdziesz już? Wejdziesz. No! O, mądry chłopiec. Mam nadzieję, że one nie przelezą. Lepiej nie sprawdzajmy, chodźmy dalej. Tu zejdę? Zejdę. Wygląda tak, jakby mi się, miało się zawalić. Okej, tam sobie coś człowieki. On sobie pójdzie. Czekajcie, coś przypłynęło. No i te drugi też idź, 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 idź. Oni zajmą się tam czymś. No, o właśnie, tyłkami się poobracać. My sobie zejdziemy. Ja w to mogę wejść? Tam człowiek z tego wysiadł, to ja też tu chcę. Możemy tu wejść, wow! Ale fajne. Wiecie, co mi się przypomniało? Nie wiem, czy byście oglądali, bo to jest stara bajka. Bolek i Lolek w sto dni dookoła świata, coś takiego. I tam też pływali pod wodą takim czymś śmiesznym. Mam nadzieję, że mi się tutaj tlen nie kończy. Wow, ale mega jest.
Powiem wam, że tutaj tak gram i tak się zastanawiam, co twórcy jeszcze tu wymyślą. Tu? O. Co teraz do góry? Tu? A tym coś się robi? A, tym mamy taką przebitkę jakby. W tym, czym wcześniej chwytaliśmy, nie? Wow, jakie to jest mega. To jakąś ścianę chyba mamy, więc musimy płynąć jeszcze głębiej. Boże, to gdzie my się znajdujemy? To są takie głębokości. Okej, tam widzę dziurę w ścianie, więc chyba to będziemy musieli rozbić. Okej. Zaraz, bo mi tam czerwone światełko mryga. Okej, już nie mryga, już się naprawiliśmy. O, ale jest to super, naprawdę. Jeszcze niżej? Aha, tędy możemy, dobra. Tutaj jakaś dwójeczka. Takie by było jakieś zalane pomieszczenia tu pod tym. Dobra. Aha, będziemy musieli kilka razy chyba. Ale zaraz przecież... Dobra, jeszcze raz wejść wyżej. Bo mnie zastanawia, że tutaj jest krata, nie? My tego nie przebijemy. Chodźmy na górę, jest tu jakiś wypływ czy coś? A jest, patrzcie. Dobra, Stasiek, wyłazisz. Będziesz musiał chyba sobie przez to przepłynąć. Te drzwi jakoś sobie otworzyć. O, właśnie, te. U, będziemy kombinować. Powiem, że niby y, to nie jest jak dla mnie horror, ale jednak taki dreszczyk jest. Czy zdążysz, czy się otworzy... Szczury. Czy się uda? I tak... Gdzieś tam na górę?
Dobra, już są jakieś przyciski. Tu się spadnie tam na tą wodę, co myśmy byli. zero dwa. Tam jakaś rozbita szyba. Nie wiem, tego nie otworzę. Wow, zabierz tę beczkę! Zabierz tę beczkę! Zepsuło mi mózg. Dobra, to jeszcze raz i po prostu, Stasiu, staraj się spaść, nie? Czekajcie, robimy tak. I uciekaj od razu. I nie podskakuj, dobrze? Ja cię proszę, chłopcze. Okej. No dobra, ale... No mi te beczki spadły, no i co poza tym? Tam coś mi się otworzyło? To była taka jakby pułapka i teraz ja mam tam przejście, rozumiem, tak? Boże, non stop te same szczury tu wracają. Siedlisko tu macie. Dobra, bo on to zamyka. To zepsuł. A, tu nam się otworzyło, widzicie, jednak coś jest. Jesteśmy na zewnątrz? Okej. Co jak co, ale ja się tu nie spodziewałam zieleni. Lasu. Po raz kolejny. Jakieś kapsuły jak z U F O. No z U F O mi się kojarzy. Jezu, jeszcze drut kolczasty, jakbyśmy byli w jakimś obozie. Więc tutaj wasza teoria z Sybirem jakoś troszkę pasuje dziwnie. Czy ja mam coś o z tym zrobić żółtym, co mi tu świeci? To ja tu mogę, mogę wejść. O. Okej, dobra. Dobra, mamy to. Martwi mnie fakt, że chwilowo nie ma tu żadnych przeciwników ani innych zagrożeń. Może, z jednej strony to i lepiej, ale z drugiej nie wiadomo, kiedy co ci na ryja wyskoczy. Dobra, mam rozumieć, że tam się mamy kojtnąć.
Jest! Otworzyliśmy. Skakuj do wody. Super, synu, jestem z ciebie dumna. Aha, jesteś na tyle malutki, że teraz tędy nie przepłyniesz. Dobra, wyłaź tędy, którędy wlazłeś. Co to było? Dziewczynka z klątwy? To była klątwa? Nie, jak to się nazywało? Może... Mm, The Ring. Ale w klątwie chyba też była taka dziewczynka. Nie, nie. Ja chcę, żebyś... To ja chyba muszę i tak z wody. Czekajcie, bo muszę to wys- stąd wyskoczyć. Jest! Poszło. W sumie taki kawał, patrzcie, przeszliśmy i tam był ląd. To ja też muszę rozbić? Tak. I tam był ląd i wszystko i znowu musimy płynąć pod wodą. To wybijanie jest spoko. Okej, tutaj coś... Ja będę musiała stąd wypłynąć, bo... Nie no, tutaj przecież nie, nie zatrybię. Chociaż czekajcie, niech ja popłynę jeszcze dalej, zobaczę, o co chodzi. A, to pewnie nam tu drzwi otwiera, wiecie? Zróbmy tak. Aha, bo ja muszę być na wysokości, na powierzchni, żebym mogła wyjść. Może mam nadzieję, że ta dziewczynka z klątwy się po raz kolejny nie pojawi. Ja tu będę, będę widziała z góry, super. Boję się, żeby Staś się nie utopił. Pyknij tylko i spadaj na górę. Jest. Ja się miałam pytanie, czy ja pod tą rurą dam radę przepłynąć teraz. No, dała radę. Ale zaraz też takie pytanie. No właśnie w to. Stasiu, wyjdź. Aha, nie, dobra, dobra, spoko. My musimy przeskoczyć. Bo tutaj, widzicie, wyglądało tak, przynajmniej dla mnie, jakby tutaj była podłoga, widzicie, o to, tą siatkę. Ja się po prostu bałam, że wyskoczę na podłogę i co wtedy? No. Plom.
Kolejne do rozbicia. Wow. Wow! Mówiłam, że dziewczynka z klątwy, z The Ring, czy z innego horroru. Coś chcesz? Jezu, ona jest straszna. Dobra, ważne, że się od nas cofa. Idź ode mnie. Idź. Spadaj. No, dziękuję. O, czy... Tutaj jest ta. Wow. Mamy chyba od niej spokój. Ma, mam taką nadzieję tylko, że ona nie przypełznie. Była okropna. Jak ja mam stąd? A, tu jest siatka na górze, dobra. Nie wiem, zagadki tutaj jak na razie dla mnie są takie, nie wiem, wydaje mi się, że w miarę proste, bo wszystko, co trzeba zrobić, jest takie wyszczególnione, te przyciski. Wow! I w ogóle, więc nie jest źle. Czy my już stąd będziemy mogli wyjść? Tak, jesteśmy na jakiejś plaży. Dobra, Staś, wyłaź. No, ja myślę, że to jest dobry moment, żeby zakończyć odcinek. No cóż, e, historia... E, bardzo mi się przyswoiła właśnie wasza historia, że jego rodzice już zostali tam wzięci, przerobieni na zombie i on po prostu ucieka, żeby ocaleć. I tego ja się chwilowo tak podświadomie trzymam. No, dzisiaj mieliśmy miłe spotkanie z jakąś dziewczynką, która prawdopodobnie coś chciała nam zrobić. Ona leciała do nas, a jakoś mile nie wyglądała. Psy nas parę razy rozszarpały, ale to nic. No i cóż, no i myślę, że w kolejnym będziemy kontynuowali naszą tutaj przygodę ze Stasiem. Więc ja się na razie z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego odcinka i cóż, widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się, no i cześć!